Ten sposób. I teraz tak, czy wypowiedź oskarżonego, cytuję, Hanuka jest radosnym żydowskim świętem z okazji wymordowania Greków i grabieży ich mienia,
Jest w pełni zgodna z prawdą historyczną.
czy to jest wypowiedź znając...
Ja uchylam to pytanie.
Nie może tak pani uchylać, wszyscy słyszeliśmy.
Ale
Słyszeliśmy to. Sprzeciwiamy się.
proszę, Państwo opuszczają w tym momencie salę.
Pani jest omzrikowskim sędzią.
Proszę.
Omzrik mówi, że ma swoich sędziów w garści. To jest omzrikowski tekst do społeczności.
Proszę. Tak, w tym momencie nawiązuję Państwu
Mamy prokuratorów i sędziów w garści. Tak mówią omzrikowcy.
Proszę sądu, ja poproszę.
A pan mecenas sobie usiądzie i nie udzieliłam panu w tym momencie głosu.
Tak, ale
Będziemy kontynuować, jak państwo opuszczą salę.
ja w kwestii
Nie opuścimy tej sali. Mamy prawo tu być. Jesteśmy Polakami i obywatelami. A pani jest sentencyjna.
Proszę opuścić salę.
Proszę Wysokiego Sądu w kwestii formalnej.
Panie mecenasie, na razie nie udzieliłam panu głosu. Ja na razie poproszę o opuszczenie sali.
Dobra, ja opuszczę salę, zostańcie koledzy.
Wszyscy państwo wychodzicie.
Patrzcie, patrzcie, Omzrik mówi, że ma w tym sądzie swoich sędziów tak w garści.
Wszyscy państwo wychodzicie. Proszę o opuszczenie sali przez państwa.
Proszę Wysokiego Sądu.
Panie mecenasie, nie udzieliłam panu głosu. Proszę usiąść. Ja czekam, aż państwo opuszczą salę.
Ja uprzejmie sprzeciwiam się. Wyszedł ten pan, który zaburzył spotkanie.
Nie, ja słyszałam więcej głosów. Proszę, żebyście państwo opuścili salę.
Nie, ja nie słyszałem. Wyszedł tylko ten pan, który zaburzył spotkanie, proszę Wysokiego Sądu.
Ja bardzo proszę, żeby publiczność opuściła salę.
Ja proszę o przerwę techniczną.
Nie, proszę opuścić salę.
Ale ja nie wyrażam zgody, żeby sąd przeprowadzał posiedzenie, rozprawę w trybie, ale obrońca ma prawo wypowiedzieć się.
Ale to jest decyzja sądu, a nie pana mecenasa. Publiczność była proszona o zachowanie ciszy.
Jest to
Ja słyszałam, że panie zabierały głos. Proszę opuścić salę, bo przeszkadzacie państwo w prowadzeniu.
To proszę wskazać personalnie.
Proszę opuścić salę publiczność.
Proszę wskazać, kto dokładnie i tą osobę. Proszę nie winić osoby niewinne na sali.
Proszę opuścić salę jeszcze. Ania, gdzie jest ochrona? Bo włączyłam ten przycisk. Tak.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, proszę pana, ja zarządziłam opuszczenie sali przez państwa publiczność.
Co się stało?
Państwa publiczność nie stosuje się do zarządzenia. Poproszę o wyegzekwowanie tego zarządzenia.
Czy Wysoki Sąd jest pewien, że taki
Konkretnie Panie Wysoki Sądzie, ja czuję się pokrzywdzony.
Tak, jest tutaj nakażnik podniosą
Ja czuję się pokrzywdzony. Ja
Czy Wysoki Sąd jest pewien, że
głosy, na każdym terminie.
zawsze jestem na sprawie i
stosowanie odpowiedzialności
Przekaza, panie mecenasie,
nie bronię
zbiorowej jest
panie świadku.
głosu. Pani nie
Ja poproszę,
licuje,
może mnie
abyście proszę, żeby państwo z
Te dzieci nie są winne tego?
czy to licuje z powagą Wysokiego Sądu stosowanie
publiczności opuścili. Ależ oczywiście, że licuję. Ja
Panie sędzio,
odpowiedzialności
zapraszam termin
chodzi o
zbiorowej?
wyroku.
wszystkich, o opuszczenie wszystkich?
Tak, wszystkich z
Ja proszę o 5
Ale to jest
publiczności.
minut przerwy.
odpowiedzialność zbiorowa.
Ja proszę o 5 minut przerwy.
Proszę, żebyście państwo opuścili salę. Przerwa, proszę bardzo, 5 minut. Poproszę, żeby państwo z publiczności nie wychodzili nigdzie na salę.
Ale sędzia prosi o opuszczenie wszystkich. Nie, ale
Ale w celu spotkania z prezesem sądu.
25 minut przerwy.
5 minut przerwy. 5 minut przerwy.
Nie będziemy się licytować. Proszę państwa, proszę opuścić salę.
Możemy wyjść, to jest 5 minut przerwy. To jest przerwa.
Panie świadku, poproszę chwilę na zewnątrz.
To wszystko.
Telewizja, telewizja.
To wszyscy na razie.
Telewizja.
Tak, tylko pana, proszę też.
Przepraszam, to jest zezwolenie, bo miałem.
Tak, tak.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę bardzo. Wszyscy już.
Nie, ja dziękuję, bo bez publiczności. Nie, proszę pana.
To jest, ale
Ja nie proszę, proszę opuścić salę.
dziennikarz, dziennikarz.
Są panowie nagrywający. Proszę opuścić salę. Ja ostatni raz Ja proszę
Ale Wysoki Sądzie, ja czuję się pokrzywdzony, bo ja nie jestem.
O Jezu, kurwa, czy oni legalnie rozumieją?
opuścić salę.
A co do młodzieży?
Nie, panie mecenasie, no ile razy mam powtarzać, naprawdę?
Ale młodzież nie zatrzyma w żaden sposób.
Dobrze. Proszę, spocznijmy i proszę kolejne pytanie.
Dlaczego sąd
Wróg słucha. Przecież w tym momencie oglądają nas kurwy z Omzriku i nagrywają, nagrywają, nagrywają. Widzę te ich rozszerzone oczy, wystraszone. Wy zawszańcy wy, wy kokainiści, wy narkomani wy, wy ćpuny. Bardzo nam to pasuje, że nas nagrywacie. Bardzo. Przynajmniej mamy archiwum. Jak przejmiemy wasze lokale już za niedługo, to wszystko będzie na miejscu. A wiecie, gdzie wy będziecie? A wy będziecie wtedy w kryminale. Powsadzamy was do pierdla z kamratami więźniami, którzy już tam na was czekają. To będzie bardzo miły moment. Na pewno. Bo nawet gdybyście mnie wsadzili do pierdla, to i tak w tym pierdlu będę u siebie.